Witam bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będziemy nagrywać Brawl Stars, jak wbijam pucharki. No to co? To zaczynamy. A i bardzo polecam zasubskrybować kanał i dać łapeczkę w górę i polecam też kanał Pokrzyz. Y, ty. No to pogramy Shelly, którą spadłem i mam na niej Star Powera. Może dzisiaj otworzymy Megaboxa na trybie. No możemy pograć, ale nie tą postacią na tej trybie. A to zaraz. To najpierw pogramy na duchy. To zaczynamy. No, pierwsza postać, która tu jest, to El Primo. No to zaczynamy. Kurde. Nie. Pierwszy zgon. Może lepiej nie będę nią grać, bo jeszcze spadę pucharków i już nie będę mógł nawet wbić megaboxa. Ty, ty, ty. Mortisa wbijemy na trzynastą. Na tym może lepiej, no. No to zaczynamy. Brawlballa. Moja taktyka. Aha, no jeszcze mnie ten dorwało. Moja taktyka to jest, żeby wbić im się w postacie i... Nie, nie zdążyłem. No ale pójdzie lepiej. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to piszcie w komentarzach. Albo jak chcecie, to mogę inny nagrać. Slow, slow. No i dedłem. Dobra. Nie no, teraz to przegrana. Tak blisko. Teraz się uda.
No. Nie no, jestem słaby, wiem, ale aż tak? No nie. Będzie remis. Nie, na to się nie pisze, no nie. Bez przesady. Remis będzie. Nie, nie, aha, to jeszcze dobra, to... Jest! Wygraliśmy, jest! Uff. Dobrze. Tak ma być. Mortis, trzynasta ranga. Uff. No i... Ja to, poczekajcie, daję pauzę. To witam po króciutkiej przerwie, może sobie otworzymy skrzynkę. O. No, jak zwykle jeden ticket. No to jak mamy jeden ticket, to chociaż to zagrajmy raz. Ty, nagle mi na... przyszła mi, przyszedł mi pomysł, że tutaj, żeby wygrać, trzeba grać nią. No i ona się będzie sama leczyć, więc to jest bardzo mega fajne. I, mo i macie większość y, winów. Tylko musicie sobie ulta naładować. I nie umrzeć szybko. I być na środku najlepiej. Debil ze mnie, debil. O nie, o nie, o nie. Teraz czekać na ofiarę.
Taka ofiara mi się podoba. I siedzimy w środku i się leczymy. Mhm, dobra. No, no mamy większe szanse wygrać niż on. Po prostu trzeba... Nie mogę tego zwalić. No i no, wygrałem. Teraz idę na drugą map, na drugą koniec mapy i go dojeżdżam. Proste. No, to mówiłem, że ta postać się leczy, jak rzuca ultem. I od razu dziesięć pucharków plus. Jest dobrze. Może to podzielę na dwa odcinki. Jak wbijam megaboxa i otwieram go. No, to brakuje mi jeszcze ten. Yy, dwudziestu jeden tych pucharków, więc teraz to będzie ostatnia gra. I następny odcinek będzie zaraz. No to lecimy. O, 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 o. No, ten update był bardzo fajny, bo dodali bardzo fajne nowe mapy, że nietoperki latają. Jakby taki mini bar na statku to wygląda. Moim zdaniem.
Odłóż na razie ten kurwa komputer, kurwa, i jedz normalnie.
Dynamike.
Przyjedź ten talerz bliżej se.
Dynamike. Zaraz zednę. Ale bynajmniej nie będę ostatni. Zgon. Ale cztery pucharki, pięć będzie. No sześć nawet, widzicie?
No to dobra. To ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia, cześć, cześć, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i polecam wam kanał y, Dobryociek, y, Gdaku, y, ty, Pokrzys, y, ty. To do zobaczenia, cześć.